O, wreszcie mogę jechać do domu. Ciężki dzień mam za sobą. O, z drogi, ja się spieszę. Proszę zejść z drogi. O, myszka Miki musi jechać do domu. Pluto trzeba nakarmić. O, o, proszę zejść mi z drogi. O, wreszcie pojechał. Mogę omin... O, to jest Kinder Niespodzianka. Och, ale ja się spieszę. Co mam robić? Dzieci, powiedzcie mi, co mam robić. Szybko do domu, aby nakarmić mojego pieska, czy przez minutkę otworzyć jeszcze tą Kinder Niespodziankę? Hmm. Hmm. O, większość jest za tym, abym otworzył Kinder Niespodziankę. Dobrze, zrobię to dla was. Ha, pomogę ci, myszko moja ukochana, abyś nie spóźnił się do domku. Pluto, czekaj, Pluto jest głodny. A my pierw zobaczymy, co za niespodzianka jest w środku. O, tego robota już mieliśmy. I co z tego, on jest super, dlatego chętnie go zbuduję jeszcze raz. Ty, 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 du, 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 du. Myszko Miki, podtrzymaj. Weźmiemy tutaj kawałek czekolady na bok. Okej, zaczynamy od czego? Mamy tą część i mamy tą część. Dobrze, dobrze, dobrze. Muszę zobaczyć to z bliska. Mm. Okej. Nogi. Pokazuję, żeby to jakoś tak przełożyć. Hmm. Tam jeszcze jakaś naklejka była, tak? Jest naklejka. Na później naklejka. Em, bardzo małe to tutaj jest, ale to jakoś z tyłu jest, tak? Hmm. Te dłuższe jest na górze? Te dłuższe jest na górze, czyli tak. Jest! Mamy pierwszą część! <laughs> Nie było to łatwe, ale nam się jakoś udało. Okej, te nogi wchodzą tu, znaczy ręce, przepraszam. Panie robocie, a to wchodzi tu. I nie, na odwrót. Przecież już mieliśmy tego robota, czemu nie umiemy go zbudować? Okej, to tak wchodzi. To wchodzi tu. Tak? Tak. Jestem robot, który jeszcze nie ma naklejek. Gdzie są te naklejki? Tutaj idzie jedna na klatkę piersiową i na brzuch.
A gdzie idę to następne? A tam z tyłu. To już ciężkie jest dojście. Nieważne. Jestem robotem. Musicie się mnie bać, bo inaczej odwiedzę was. <laughs> A to z przodu to co? <laughs> Nie będę mówił. Chyba na odwrót go zmontowałem. To idzie do tyłu. O tak. Tylko wtedy... Nie, dobrze. Ehm, to jest pupa. Pierdzi tą pupą. Dziękuję bardzo za oglądanie. Widzimy się jutro na y, moim kanale B B T V Super Bajka. Myszko Miki z drogi, bo cię zniszczę.
Ty? <laughs> Ja się ciebie nie boję, spójrz. Pff, a.
O, dostałem palca w oko.
<laughs> Ja muszę się spieszyć do Pluto.
Do widzenia. Jeszcze wrócę, jeszcze wrócę.